Premiera pecetowej odsłony Red Dead Redemption 2 była lekko mówiąc burzliwa. Baliśmy się, że dojdzie do przeciążenia serwerów, że wystąpią problemy z pobraniem gry, ale chyba nikt nie przypuszczał, że szczęśliwi będą ci, którzy w ogóle zdołają ją uruchomić. Ja na wasze szczęście do takich nie należałem. Nie chciałbym się na razie zagłębiać w aspekty techniczne nowego tytułu Rockstar. Na to jeszcze przyjdzie pora. Na tym etapie mogę tylko stwierdzić, że jest to bez wątpienia jedna z najlepiej prezentujących się gier akcji w historii. Oprawa graficzna zapewniona przez silnik Rage stoi na bardzo wysokim poziomie, a przysłowiową różnicę robi implementacja globalnego oświetlenia czy forma realistycznego odwzorowania głównych postaci. Z pewnością, jak przystało na grę z otwartym światem, jej wymagania względem sprzętu będą stały na bardzo, ale to bardzo wysokim poziomie. Zerkając na dostępne ustawienia graficzne z miejsca doznajemy szoku. Rockstar i brak DirectX 11? Tak, Red Dead Redemption działa na dwóch API, DirectX 12 i Vulkanie, co chyba jest jeszcze większym zaskoczeniem niż fakt rezygnacji z jedenastki. Jako użytkownicy otrzymujemy dostęp do masy przeróżnych opcji graficznych. Możemy korzystać z gotowych presetów, ale także zarządzać szczegółowością tekstur, jakością tradycyjnego jak i globalnego oświetlenia, zmieniać poziom szczegółów cieni, okluzji otoczenia, odbić, wpływać na jakość wody, efektów wolumetrycznych czy cząstek. Wygładzanie krawędzi może być realizowane w formie multisamplingowej lub tzw. post-AA w opcjach temporalnego i szybkiego wygładzania krawędzi. Ustawienia zaawansowane, bo takie są, jeszcze bardziej rozszerzają ten już i tak strasznie rozpięty wachlarz opcji. Uwierzcie, że mi jako testerowi nie uśmiechało się za każdym razem je zmieniać, a było to konieczne przy każdorazowym montażu karty graficznej. Myślę, że czas rozwikłać zagadkę pod tytułem, gdzie wykonywałem testy. Co jest ważne podkreślenia, nie skorzystałem z oferowanego przez grę benchmarku. Dlaczego? Po pierwsze, nie lubię, gdy w benchmarku występuje tak zwany lotny przebieg, a z takim spotykamy się w znacznej mierze w RDR2. Po drugie, Rockstarowy bench nie zawsze wypluwa dla jednej konfiguracji ten sam wynik. Dwa teoretycznie te same przebiegi testowe potrafią prezentować zgoła odmienne rezultaty. Jest to nie do przyjęcia. Po trzecie, oszczędność czasu. Benchmark jest po prostu za długi. A moje miejsce testowe prezentuje się oto w ten sposób.
Hurry it up, we've got work to do. Get us moving, Arthur.
Yep. Hey, watch out for the rock.
Tak trochę pół żartem, pół serio. Wstawiłem do testu GeForce'a GT 1030. Myślę, że jest to dobry drogowskaz co do wymagań nowego tytułu Rockstar. W otwierającym teście skorzystałem z najniższych możliwych do ustawienia detali. Wyłączyłem wszystkie efekty, a karta za 300 w rozdzielczości 1080p nie zapewniła mi gry nawet przy 20 klatkach na sekundę. Żeby myśleć o poziomie konsolowym, trzeba wyposażyć się w minimum GTX 1050 Ti w wersji OC. Średni FPS wykraczający poza 60 klatek na sekundę uzyskacie dopiero na RX 570 w wersji 4 GB. Tylko umówmy się, przy takich nastawach detali oprawa graficzna pozostawia wiele do życzenia.
Thrillers, wishing for remedies. Oh, no one's tough when faced with time. We waste our lives lying we're fine. We step on ice.
Okej, wiecie już po pierwszym teście, że RDR2 ma kosmiczne wymagania względem GPU. Jednak w tym całym grajdołku muszę pochwalić wyniki Radeonów. Mimo że gra otrzymała łatkę GeForce Ready i była reklamowana przez Nvidię, to wydaje się, że czerwoni przynajmniej na tym etapie lepiej poradzili sobie z opracowaniem sterowników. Widać to w kolejnym teście. Detale średnie siekają sprzęt, że aż miło. Stałe 60 klatek? Jasne, po zakupie podkręconej wersji GTX 1660 Super. Po piętach depcze mu trochę tańszy RX 590, co jest tylko potwierdzeniem, jak dobrze na zachodzie mają się karty AMD. Konsolowy poziom rozgrywki uzyskacie na GTX 1650. Ciekawostką jest to, że trzeci, najmocniejszy z przedstawicieli układu Pascal, czyli GTX 1070, wypadł w pojedynku dość blado, a jego wydajność mieści się w połowie drogi między RX 570 a 580.
Na detalach wysokich w rozdzielczości Full HD sprawdziłem 13 kart. Odczuć konsolowych nie zapewnia nawet RX 570, uzyskując średnie FPS w wysokości 28 klatek na sekundę. W ogóle da się zauważyć, że przy wyższych nastawach Radeony zaczynają tracić dystans do Nvidia. GTX 1660 prawie dogania RX 590, podobnie jak 1070 RX 580. Jednak kolejny raz przekonujemy się, jak duże wymagania tytuł Rockstar stawia przed kartami graficznymi. Już dawno nie było na rynku gry, która wymagałaby od gracza posiadania karty za blisko 2000 zł do gry w stałych 60 klatkach na sekundę w rozdzielczości 1080p przy wysokich nastawach szczegółowości detali.
I'm lost in the night. Rekindle my light. Night is always darkest before day. When you arrive, you came alongside to take me away, to lead me astray.
Detale ultra, czyli wszystkie suwaki przesunięte w prawo z włączonymi wszystkimi efektami, zabijają każdą kartę graficzną. Dużo by powiedzieć, że RTX 2080 Ti notuje w tym teście bagatela 41 klatek na sekundę. To jest szok. Dużo lepiej w mojej ocenie wygląda granie w wyższej rozdziałce na detalach wysokich. Tu muszę pochwalić RX 5700 XT, który wyraźnie pokonuje RTX 2070 Super i wcale nie tak dużo traci do sporo droższego RTX 2080 Super. Żeby jednak myśleć o grze a la PC Master Race, czyli 60 klatek mocnych jak skała, przygotujcie kasę na zakup RTX 2080 Ti. Taka jest prawda komputerów i RDR2. Bez cienia wątpliwości, Red Dead Redemption 2 jest jednym z najbardziej wymagających tytułów względem sprzętu komputerowego ostatnich lat. To po prostu pożeracz kart graficznych i gdzie nie spojrzeć, czy na kartę za 1000 zł, za 2000, czy wreszcie za 5000, to i tak na każdej z tych kart spotkamy się z mniejszymi bądź większymi problemami w generowaniu odpowiedniego FPS-u. Odpowiedniego dla Was, dla graczy, którzy kupowali kartę za 1000 zł, za 2000 i którzy oczekiwali odpowiedniej wydajności. No kto by pomyślał, że na RTX 2080 Ti, na detalach Ultra, ale w rozdzielczości Full HD będę miał problem, żeby przekroczyć barierę 45 klatek na sekundę. To jest coś niesłychanego. A co powiedzieć o tańszych kartach graficznych, które tak naprawdę nawet na detalach niskich nie są w stanie wygenerować ponad 40 FPS-ów. Szok, szok i szok. Pytanie tylko, czy jest to kwestia optymalizacji, niedoskonałości sterowników, czy może samej oprawy graficznej, która rzeczywiście w Red Dead Redemption 2 wygląda tak znakomicie. Oprawa rzeczywiście stoi na bardzo wysokim poziomie, ale powiedziałbym, że jeszcze w kategorii optymalizacji może zajść sporo zmian i spodziewałbym się, że te zmiany w końcu nadejdą, tak by każdy z Was mógł dobrać te odpowiednie ustawienia graficzne do wydajności karty graficznej, którą posiadacie. Jeszcze kilka słów odnośnie API, DirectX 12, a także Vulkan. No spodziewałem się większych różnic, jeśli chodzi o działanie tych dwóch API. Bardzo fajnie, że Vulkan pojawił się w Red Dead Redemption 2, to jest ogromne zaskoczenie. Natomiast no, nawet testując na RX 5700 XT oba API nie zauważyłem specjalnych różnic. One zamykały się w granicy no, tutaj 4-5%. Inni mówią o GeForce'ach, że jest to różnica na poziomie 1%, więc no, jak sami widzicie, te dwa API specjalnie się nie różnią. Natomiast to jest ciekawe, 1% frame time uzyskiwałem lepszy na DirectX 12, natomiast były to tylko dwie próby, więc też nie chciałbym wyciągać jakoś daleko idących wniosków z działania tego API. Myślę, że kolejne sterowniki są w stanie poprawić właśnie funkcjonowanie kart graficznych na obu tych rozwiązaniach. Moi drodzy, dajcie znać, jak u Was pracuje Red Dead Redemption 2, z jakich ustawień korzystacie. Nie zapomnijcie dać łapki w górę. I co? Widzimy się w następnym materiale na kanale x-kom. Mówi Lipton, pa pa!